Nazywam się Marta Paliczka i mam dziesięć lat. Na moim filmie chcę opowiedzieć parę rzeczy o kanalizacji. Wszędzie tutaj leje się woda. Opuszcza nasze mieszkania i domy jako ścieki. Z dachu spływa woda deszczowa rynnami. Ale dokąd spływają ścieki i woda deszczowa? Wszyscy wiemy, że do rur ułożonych w ziemi, do kanalizacji. Ale nie zawsze tak było. Bardzo dawno temu nie, ścieki wraz z nieczystościami wylewano na ulice miast, przez co szerzyły się epidemie chorób zakaźnych.
Te pokrywy mówią o tym, że w ziemi ułożone są rury kanalizacyjne, którymi odpływają z naszych domów ścieki i woda deszczowa. W ten sposób kanalizacja przyczynia się do zdrowia mieszkańców.
Oto są rury kanalizacyjne o różnych średnicach, w zależności od ilości ścieków. W dużych miastach rury mają tak duże średnice, że mogą w nich chodzić ludzie. Dzięki temu w czasie powstania w Warszawie ludzie mogli uciekać kanalizacją.
Tak.
Tymi maszynami kopie się głębokie rowy, w których układane są rury, następnie zakopywane. Rury układane są w ziemi, co wymaga wiele trud- trudu i jest bardzo kosztowne. Po zrobieniu wykopu te płyty wpuszczane są do niego. Chronią one ludzi pracujących w wykopie przed odsunięciem się ziemi, co może spowodować robotników i ich śmierć. Układanie rur kanalizacji to bardzo duże utrudnienie dla ruchu.
Pewną odległość wpuszcza się do rur w ziemi rury pionowe, zakrywane takimi pokrywami. Są to studzienki służące do czyszczenia rur kanalizacyjnych z, osad z osadów brudu.
Spadł, nie?
Kiedyś czyszczenie odbywało się ręcznie.
Ale to filmuj to.
Dziś robią to specjalne samochody. Oto kratka ściekowa, która, którą odpływa do kanalizacji woda deszczowa z ulic i chodników. Gdy są zapa, zapchane brudem, papierami i liśćmi, woda nie odpływa i na ulicach tworzą się kałuże, kłopotliwe dla pieszych i pojazdów.
To inny kawałek.